Cześć wam, z tej strony QrChuck i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z HearthStone Heroes of Warcraft. I takżem czuł, że będę miał dzisiaj to zadanie. Bo było za dobrze, gdybym miał w piątek robienie zadań sobie wszystkich trzech. Tak się składa. Nie zrozumiecie tego. Nieważne. Tym razem karczemna bójka na celowniku nowa, bo widziałem na Facebooku, oj tam nie będę gadał. Okej. No i co my tu mamy? Dokładnie chciałbym zobaczyć, jeśli można. Chyba że nie można, bo przez chwilę mnie wywaliło w ogóle z Battle.netu. Okej, teraz już słuchamy. Bitwa o Tol Barad. Z Tol Barad uciekają magiczne istoty. Zagraj stronnika, dostaniesz zaklęcie o tym samym koszcie, lecz będzie ono darmowe. Wcześniej było, że jak zagrywaliśmy czar, to się pojawił stronnik. A teraz na odwrót, troszkę tak jakby. Wygraj piaki za pierwsze zwycięstwo w tym tygodniu. Spoko. Stworzymy talię. Myślę, że jakieś coś, co ma midrange'ową, kontrolną talię, coś takiego by się tutaj przydało. Zastanawiam się nad łowcą, wojownikiem lub kapłanem. Tak. Spróbujmy złożyć łowcę. Okej. To się może przydać, bo pewnie ludzie będą chcieli grać dużych stronników. Jednego takiego, jedną flarę. To dwa razy, to dwa razy, to dwa razy, to dwa razy. To oczywiście, że dwa razy. To się zastanawiam raz, raz. Coś takiego, okej. Ramflanger raz. Więcej tak nie mam. Raz, dwa. Super. To dalej możemy. Czwarta tura oczywiście by się przydała. Chociaż czekajcie, jeszcze moglibyśmy dołożyć... Dobra, nie będziemy dokładać, bo już tak mamy dużo czarów tutaj. To jest ciekawe. Ale nie będziemy tego dokładać. Moglibyśmy dostać kolejny czar tak jakby do ręki. Tu oczywiście dowalamy Shreddery. Dobra, co w piątej turze można by dać ciekawego? Co w piątej turze jest warte grania? To na pewno jest warte grania. Bubble Cherry są bardzo dobre. Okej, tu już nic. Czwarta tura dalej ubolewa. Co możemy tu dołożyć? Nie widzę nic interesting, so weźmiemy jeszcze jednego takiego pana. Okej, teraz tak, siódma. Oczywiście musimy wziąć doktora Seven, bo jest bardzo dobry. Zastanawiam się nad Ragnarosem, wsadzimy go na razie. Okej. Teraz myślę też, że moglibyśmy najprawdopodobniej wsadzić tutaj jeszcze Sylwankę. Tak jest. No taki midrange. Troszkę gram innym oczywiście na normalnych tam rankedzikach, ale spróbujemy takim. Zobaczmy.
To u mnie, bo normalnie teraz serie się nie pojawiają, tylko HearthStone się pojawia i pojawiają się jakieś tam filmiki, gdzie praktycznie nic nie gadam do was, tylko ktoś tam siedzi obok mnie i gram. Więc łapa już jest zdjęta, tylko boję się nią ruszać dalej, bo jest, no jak widzę to rozcięcie, to po prostu mam taką wewnętrzną blokadę, że nie będę ruszał tymi palcami i tyle. Więc muszę się znowu przyzwyczaić. Mam nadzieję, że szybko się zagoi i wszystko będzie sprawne z ręką, bo w ogóle przez to, że przyzwyczaiłem się ją trzymać w jednym ustawieniu, nie mogę jej ruszać na boki, na przykład nadgarstkiem i tak dalej. Nadal się boję, że coś mogę z tym zrobić. Okej, gram na Guldana, który ma Rivers z Heroika. Pozdrawiamy oczywiście Ryotona, który heroiki gra i jest zdziwiony, czemu ja nie gram heroików. Ja nie widzę w tym żadnego celu, żeby dostać rewers. Znaczy, żeby męczyć się przez 5 skrzydeł z jakimiś dziwnymi bossami, żeby potem dostać... Za darmo, ciekawe. No za darmo to czary dostajemy. Możemy takie OTK robić w sumie. Nie pomyślałem o tym, można by zrobić jakiegoś na Malegosie deku. Deku na Malegosu. Gosu desu. I wystawiać sobie stronników. Potem za darmo mamy te czary. Malygos. To by było spoko. Jak nie wyjdzie nam, to zrobimy szamana. Tak było, tak zrobimy. Okej, to jest handlock prawdopodobnie, więc dobrze zostawiłem sobie ten znak łowcy. Mogło być ciężko. Tu mamy też 4 obrażenia. Użyjemy znak łowcy. Zobaczymy, co nam tam wystawi. A co jest ciekawe, bo wtedy nie dostajemy karty. Czemu to się stało? Wtedy nie dostajemy czaru za wystawienie go tutaj. Możemy się troszkę przepalić. Zaraz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To będzie nadal 7. No i oczywiście dostaliśmy złą kartę. Bardziej złą, bo nie wykorzystam jej dobrze. Patrzcie, ten sam koszt. Ile będziesz miał? 9. A z Branem... Ja już mówiłem wam, że z Branem jest bardzo dobre to. Ale jest naprawdę mocna ta karta z Branem. Bo ona ma wtedy dwukrotnie, to teraz miało zaraz 8 plus 8, 16. Ulala. Co my z panem zrobimy? Rzucimy zamrażacza. Szczelimy. I lecimy face. Never trade. Me go face. Nie, no to nie jest face. To jest midrange. Jak mówiłem. Więc proszę nie krzyczeć, że to jest face. A jakbym się zniżył teraz, to dlatego, że siedziałem na nodze wcześniej i mi zdrętwiało obecnie. Co robimy? Bo wykorzystamy to, co tutaj mamy.
Tak jest. Nie będziemy na razie nic wystawiać. On za niego nie dostanie czaru, prawda? Nie dostał, okej. No i chcemy go cofnąć, bo wtedy straci trochę kart. I ciężko mu będzie z ręką wtedy, bo jak wystawi, to nadal będzie miał czar i tak dalej, więc no, jeśli go straci w ten sposób, to będzie dla nas bardzo dobrze. Chcielibyśmy wymieniać wszystko, co on takiego tu wystawi. No musisz zaatakować. Co są takie lagi dziwne, nie? Czemu to mi face'a poleciało? To ma znaczyć. Da, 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 da. Dobra. Zrobimy to tak. Zrobimy to tak. Spoko. Dobra, zrobimy bestię. Co tam za... Wow! Fajnie. No, mogliby jakąś animację dodać, że na przykład z sieci spadają i się pojawiają te pajęczaki. Tak to jest słabo troszkę. No i dlatego ta pułapka jest taka mocna. Patrzcie. Czwarta chyba tura, kiedy smokowcem nie atakował. A tu kazał mistyczka. Dupa. No dawaj, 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 dawaj. Jest, atakuje. Będzie cofał. 10 karcioch. No jak go teraz wystawi, to będzie 9, znaczy 4 na 10. Tylko że będzie go kosztowało praktycznie całą turę. No, może jeszcze dostać czar. Nie wiem, czy to cofanie jak wystawisz potem, jak będzie dwa razy droższe, znaczy o dwa droższe, czyli jak było 4, teraz będzie 6, to czy nie dostanie czarów za 6 many? To jest ciekawe. Co jak tak coś tutaj tego? Patrzcie, jak mi bije. Patrzcie, co robi. 10, 11, 12. Zgadnijcie, co to za sekret. Może być bear trap. Zrobimy tak. Albo sneak. Sneaky piki. Snake'i, drake'i. Troszkę to mnie boli. Dobra. Księdza sobie dostawimy tutaj. Nie wiem, czy on jego ksiądz mówi. O, rezurekcja jest akurat spoko. Zajebiście. Jeszcze dostajemy do... W ogóle zawsze dobiera tego. Jak gracie królewskiego Eleka, to gracie też to. Bo musi go dobrać. Spoko. No problema, my friend. Mam takie... O, ten draw. Uuu. No nie zawsze. No dobra.
Wiecie, co zrobimy? Rzucimy tam ogniem duszy, żeby... Zobaczymy, którą kartę nam... Niestety.
Poluję samotnie.
Okej, wiem, że on teraz zostawi giganty. Ale mamy to, mamy Maexnę. Te giganty są takie w miarę do ogrania. Oj, ręka dygoto. Ręka dygoto, nie dygotaj ręko. Ciekawe, czy ma jeszcze te ręczne gianty. Chyba nie ma, bo wystawiłby je wcześniej.
Nie trać ducha, dziecko.
Spoko.
Matka Ziemia jest blisko.
Nadal 9 kart. Ej, ręko, nie dygotaj. I tam za dwa? Masz to? Panie Finkosz? O! No to jest bolesne. Co pan robi? Halo? A będziesz się wymieniał? O kurde. No ale póki ich nie stauntuje, to jest dobrze. Dobra, nie stauntował ich. No co on robi? Przestań już czarować. Dobra, spoko. Masz zero many, no.
Wygrywasz.
Proste, a nie mi tu odcinki wydłużasz niepotrzebnie. Co tak śwircy tam w ogóle? Zepsuli Hearthstone'a. Jeden pakiet. No i moglibyśmy w sumie jeszcze obejrzeć kogoś na szybko. Walczy w karczemnej bójce. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że szybko się uda, bo wtedy byśmy mieli dwa pakiety i otworzyłbym wam dwa. I by było fajnie. Nie? A przy okazji byście mieli kolejną grę. To nie mogę kliknąć witaj. Smutne. To się dało.
Witaj, podróżniku.
No ja nie mogę. Face Hunter. Co to za sekret? O, competitive. Fajny tutaj. O, słabo. Najsłabszy drop. Mógł tutaj rzucić, to by było wiele lepiej. Dobra, jesteśmy. Co to za jakiś deck na lansjerstwie w ogóle? Co to ma znaczyć? Dobra. No nic, ziomuś, no potrzebne ci jest czarowanie magią. Może obejrzymy kogoś innego, będzie szybciej. Tak. No, tutaj jest 11 ranga. Nie to co ja, 15 jakaś tam. Nie, no ja w sumie tylko gram do rankedy po to, żeby... On zaczyna dopiero. To nie chcemy. Chcę jakąś szybką taką, wiem. Chciwy jak nie wiem. Chciwy jak wunsz. Wunsz chciwy? No nie wiem w sumie. A, to też początek. Czym ty grasz?
Co to jest za face? Jaki face chamski. Co on robi? Jak on mógł? Dawaj jeszcze coinuj tą elfią. Co za face. Skrytobójca. Troszkę inaczej się pisze bójca chyba. Nieważne. Dobra, to będzie chyba szybka gra z tego co widzimy. Leci ostro face. Wow, nos mnie aż boli od tego face'owania. Czy nie bić perkna. O, Jezu, coinuję ją. Miałem rację. Au. Dobra, to ja nie patrzę, wy też nie patrzcie, tylko my chcemy tylko pakiet, ok? Nie patrzymy, jak grają face'em. Nie wolno. Uch. Swipe w twarz. Nie, to się w ogóle nie opłaca. O, o wiele lepiej. Hafer! No i tak dobre, bardzo dobre. I się zastanawiam, czy nie wystawić tego tak po prostu, ale wtedy swipe. Ała, znowu. Nie wystawi. O, nie atakuje! Chyba się dowiedział, że oglądamy go i boi się, że będzie potem zwyzywany. Odcinko. No już myślałem, że walnie za jeden, tutaj za dwa i jeszcze tym, ale to była dosyć spora strata. Żeby tylko dobrać kartę. Nie sądzę, żeby to było dobre. Znaczy to, co zrobi teraz, jest ok. Szkoda, że to nie jest bestia <laughs> też w jakimś stopniu. No murloki to takie zwierzoki troszkę, nie?
Chodź tu i walcz, robaku!
Coś czuję, że szybko się druid wysypie. Znaczy jakieś heale mogą pomóc za turem. Chyba że nie ma jeszcze zużytego coina, bo nie widziałem tutaj coina. Był tu coin? Był coin, bo coinował tą szlaczkę. Czyli tam heala raczej szybko nie... A jest jakiś prastary. Kuźwa, oni to grają aż. Przez właśnie takie osoby jak ty, Perkna. Źle. Niedobrze tak grać. Niedobry człowiek jesteś. A i tu będzie troszkę ciężko, bo nie ma kart. Ciekawe, czy uda mu się wygrać. Dobra, już nic nie mówię. Bez obaw, słonka, dokładnie. Face never trade. O kurde. Pewnie ma kolejne jakieś uzdrawianko. To jest przygotowany na face. A serek szósta. Wow.
Co my tu moglibyśmy zobaczyć szybko? Otwiera pakiet. Dobra, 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 już doobejrzymy tego do końca. Pacy Huntera. Jak się nie uda tym razem, to po prostu otworzę wam jeden pakiet. Pacy Huntery. Strzelisz tą rakietę? Bo oni cwaniaki co jakiś patch to zmieniają podobno. Ustawienie tej rakiety, żeby się ludzie wkurzali. Wcześniej było raz, dwa, potem raz, dwa, raz chyba. A teraz trzeba raz, dwa, trzy w lewo. Nie pytajcie, skąd wiem. Po prostu sobie takie... Czasem jak się nudzi ktoś sobie poklikał. To jest spoko, tylko to długo trwa właśnie. Odpalimy? O, będzie ciężko. Będzie ciężko. Odpalajcie te fajerwerki! Arcane Golem, ale nie poleci. Uuu. Ciekawe. Erkna, pośpiesz się! Albo wiecie, co zrobimy? Wyjdziemy na chwilę, zobaczymy kogoś innego, czy przypadkiem nie wygrał. Skrytobójca chce rozpocząć. Dobra, zobaczymy tutaj, jak idzie. Może kogoś mi się uda tak, wiecie, wejść i wyjść po prostu. Tutaj słyszałem już sekretem. Może być ciężko. Dobra, nie? Tu jest początek walki dopiero, w miarę. Zobaczymy jeszcze raz wiśniówki, mimo tego, że coś się zdziwił ostatnio, że go oglądamy. Armor up. O. Dobra, wracamy do Perkny. Znowu będzie pytanie, co ty robisz? Jak możesz? Okej, słyszałem jakiś czor. Nie wiem, czy to nie był swipe przypadkiem. Nie. Nie widzieliśmy nic. Serek walczy w karczemnej bójce, dobra. Tak, akceptuj. Chcę szybko zobaczyć. A, Lost Paradise, okej. Będziemy tak latać po tych ludziach teraz, żeby zdobyć pakiet. Już 10, nie no, 7 minut już to jest. Gdzieś tam sobie przesuńcie pod koniec, jak wam się nudzi bardzo. A, początek. No. Nie, no nie tak. Help me. Help me.
Kogo jeszcze nie patrzyliśmy? Maćka nie patrzyliśmy. Zobaczmy, co u Maćka słychać. Maćku, powiedz, że właśnie wygrywasz i mi zaliczy pakiet. Nie, dopiero zaczynacie. Aaaa! Frajerzy, jeszcze to jest Reno, to będzie tak długa gra, że się posracie. No, zobaczymy u Wiśniówki, jak idzie. Ładcja. Dobra, jest pełny stół.
Witaj.
Witaj. Skoro na połowę użył to, na połowę... A, to myślę, że może być fajnie. <laughs> Tylko jeszcze czary. U. U. Ciekawe. Bo ten czar chyba się dopiero dostaje. U. U. No to bolesne. Tyle, że jest drugi taki pan, który mógł znowu namieszać. I wchodzi w grę. Pyk, tu wymiana. Tam pewnie też wymiana poleci na tego ohydziarza. A, w ten sposób, no to w sumie lepiej. Nie pomyślej. Głupi debil, aż się napiję z tego wszystkiego. Bo trzeba trochę poczekać znowu. Czemu ludzie ją grają? To trzy obrażenia tak losowo są raczej słabe. I szczerze wam powiem, że w najlepszym wypadku jest ona w stanie zadać je dwukrotnie. Bo raczej rzadko się zdarza, żeby nie wiadomo ile miała tych czarów znowu. Chociaż tym razem się udało naprawdę nieźle. Na nią ją rzucił? Tak, lol. O, na tą bójkę to może być jednak ciekawe. Shit. No to mnie zadziwiło. No z dobrej sytuacji zrobiła się zła. No to chyba my jakąś plagę przenosimy. Gdzie nie przyjdziemy, to robi się coraz gorzej. Tu. Może gdzieś ktoś ten... Coś tam... Coś. Dobra, zobaczmy jeszcze chwilę. Powiedzmy, że tak będziemy przeskakiwać tutaj między tym. Serek, szósta ranga w ogóle, wow. Nice. Coś tu się ściemniło. Ktoś wyłączy światła w HearthStone'ie. Tu też karczemna bójeczka. I jak widzicie... Ups. Upsi, upsi, sialalala. Aha, to jeszcze jak dostaniemy te czary, to chromagozję podwaja chyba, bo to jest dobór w sumie. Nie wiem, zobaczymy. Chyba. Czemu pan ma 5 many, a on 7? Demon Fuse?
Majstrować?
To na kogo ten Demon Fuse? Echo Mediva. Aj panie, żebyś się nie przekobaćkał tam. To łatwo idzie teraz.
No i co będziesz robił, panie Serku? Proszę wygrać. Kto wygra mecz? No szybciej niech ktoś wygrywa. A że jest zły. Sorry, ale nie renderuję teraz film, więc no po prostu sobie przesuńcie gdzieś pod koniec, jak będę otwierał pakiety, jak ktoś chce pooglądać jeszcze, to sobie poogląda. Karczemną bójkę wam pokazałem, więc... No, fajnie. Może Heros Perk na nie, przygotowuje talię. Walczy w trybie, walczy, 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 walczy. No szybko nie zobaczymy. A co pan robi?
Muszę się śpieszyć.
Co on zrobił? Aha, no chyba, że tak. No dobra, no to wydaje się być nawet, znaczy z tym nawet by mógł pokombinować, jakby chciał. Aha, dobra, bo jeszcze myślałem, że nie użył żadnego czaru i tak dalej. Dobra, proszę puścić tą konwersację, kurde, konsekrację, duporację. Kto ma rację? Czar za 8. Lay on hands. No śmieszna ta bójka. Parpa. No. Mógł najpierw zaatakować.
Każdemu może się zdarzyć.
Wie o tym.
Czekam na rozkazy.
Spoko. Dobra, tu myślę, że możemy pooglądać, bo zaraz powinno być lepiej. Czy już jest dobrze ogólnie, ale dla nas powinno być lepiej zaraz. Popatrzę sobie na rękę. Ręko, nie zdychaj. Proszę, nie zdychaj, rączko. Będzie dobrze. Ale boli. Ojeju, no. Serio dostał ten czar. Fuck you. Nie. Czemu nie Chromagus? O, klątwa zagłady, spoko. Nic to nie da. To pokaż mi. Może Wiśniówka już skończył. Jejku. Czemu wy wszyscy tak wolno? Proszę przestać. Gdzie jest Wiśniówka? Pokaż. Powiedz, że wygrałeś. Znaczy teraz, jak już cię będę widział, to wygrałeś. Znowu armora ktoś bierze, znowu ktoś rzuca sekrety. Co się dzieje? Czemu wy te gry tak długo gracie? Ja to... Patrzcie, jak ja szybko grę zrobiłem. Wygrałeś, powiedz, że tak. Powiedz, że wygrałeś. Okej. Okay. Żeby dobrać. No, super. Vanisha na pewno nie używaj, proszę. Czar jakiś, jeszcze czar. Daj mu czar.
Nie wygrał. Halo. Dlaczego, przyjacielu, nie wygrałeś jeszcze? Jest konsekracja. O. Szuka tego zaklęcia. Szuka fireballa z tego, co widzę. Nie ma. Mam nadzieję, że zdążył zaatakować. Dobra, zdążył. Rzuca Mediva, nie rzucił Mediva. Ale damage jest porządny, no brakuje dwóch. Więc spoko. Dobra, może tutaj się uda w końcu. To będziemy dla Wiśniówki bardzo wdzięczni. Tak? Piszcie, dziękuję panie Wiśniówka w komentarzach. Jeśli to oglądacie w ogóle. Full control. Dobra. A, pakiet! Opuść pakiet. Legenda ma być w nagrodę. 25 minuta, Boże, 15 minut oglądanie kogoś, żeby zdobyć pakiet, z którego poleci mi nic. Mam nadzieję, że to rzadkie karty, żeby będą dobre. Nie, już mam takie. Proszę przestać. Proszę dobre, rzadkie karty, legendy i epiki. Kurde. Co ja przetrwałem za życie nieprzyjemne. Idź! Obrażam się na HearthStone'a. Odcinków nie będzie. Dobranoc.